Cześć, ja jestem Lena i dzisiaj chciałabym Wam pokazać bombkę, którą zrobiłam na wycieczce szkolnej. I bombka nie jest aż taka ładna, bo pierwszy <laughs> raz robię bombkę. Jest to trudne, ale fantazja u Was działa. Moje się trochę zadrapało, ale no już trudno. Wydaje mi się, że jest ładna, jak na pierwszy raz. No więc chowam bombkę i przy okazji chciałabym Wam powiedzieć i pokazać, że mam nawet fajną, dużą kolekcję rzeczy z Harry'ego Pottera. No więc teraz przechodzimy do tych rzeczy. No więc tak wygląda mój pierwszy zestawik z Harry'ego Pottera. Tutaj jest gra. Właśnie ją będziemy teraz otwierać. Albo nie, wiecie co? Zrobimy inaczej. Jak będzie tutaj, nie wiem, 15 łapek w górę, będziemy też podnosić, jak będzie już 15, no to będziemy podnosić. Otworzę ten zestawik. Drugi zestawik. Są to puzzle, które ułożę, jak będzie tutaj 2000, bo jest ich aż 450, więc nie będzie mi się chciało za bardzo. Więc jak będzie 450, ułożę to. Już mi się w ogóle posypało. No ale dobra. No i ostatni zestawik wygląda tak. I to nie jest zestaw. Tylko was nabrałam. O, dajcie, dobra. Tutaj jest kalendarz adwentowy. Jest dzisiaj 7 i chciałam z wami otworzyć kalendarz adwentowy, dlatego otwieramy, zobaczymy, co jest w 7. O ja... Co to może być? Dobra, otwieramy to. Dobra, ja już to otworzyłam, dlatego teraz... O, trzeba to wyjąć. Jeszcze z drugiej. Coś tam jest. No, dobra. Totalnie nie wiem, jak ja mam to złożyć. Tylko zajrzę sobie tutaj. A, dobra. To teraz już wiem. Okej, to widzimy się, jak już będzie pod numerem 7 zrobiony.
Okej. No więc prezentuje się to tak, ale została tu jeszcze niewinna laseczka i nie wiem, co mam z nią zrobić. Trudno. Dobra, to w kalendarzyku numer 7 mamy taką ładną zawieszkę. Więc to chyba już koniec. Mało mam nawet tych rzeczy, ale piszę, co mam jeszcze robić. To pa!